No i popatrzmy na wyścig piąty, tutaj szybciutki na poziomie minuta 4, minuta 5. Ale panowie przyzwyczaili nas do tego, że podczas eliminacji pływają w tych seriach dużo, dużo szybciej. No i tam na torze szóstym nieźle rozpoczyna i tor dziewiąty. Mateusz Kożuch na dziewiątym, 13 sekund 48 setnych. To jest szybkie rozpoczęcie. No i płyną do 50 metra, no to będzie grubo poniżej 30. No tak grubo to nie jest, 29,82 Adrian Rubaj i Michał Szer tuż za nim, ale równa stawka. No i patrzmy na drugą część dystansu. Takie rozpoczęcie to szansa na wynik w granicach minuty 3 z ułamkami. Ale to zależy od tego, jak będzie na drugiej części. Teraz Marek Żmija na torze piątym. Zawodnik AZS-u Katowice. Marek Żmija prowadzi w tym wyścigu i za moment wygra tą serię. 1 minuta 3,8 jako jedyny poniżej minuty 4. W tym wyścigu Marek Żmija wygrywa.
1, 4, 44,
1, 4, 44.